No przede wszystkim chcieliśmy zrzeszyć ludzi, którzy mają coś innego do zaoferowania i do pokazania w branży ślubnej. Tak jak już raz napisałem chyba na Facebooku, że tym ludziom jest bliżej do artystów tak naprawdę niż do firm, które produkują, <laughs> niż do firm, które produkują pompony i balony.
Rzemieślników.
Tylko bardziej zależy nam na pokazaniu tego, że wesela polskie też się zmieniają, że zrywamy w pewnym stopniu z tradycyjnym polskim weselem. No i widzimy w tym przyszłość dużą i duże zainteresowanie, co dzisiaj widać zresztą.
Chcieliśmy dotrzeć do ludzi, którzy są bardzo wyczuleni na punkcie estetyki, bo takich też wystawców tutaj zrzeszyliśmy i celowo ich wybieraliśmy. To są typowi artyści, no wspaniali ludzie przede wszystkim, którzy wiele pasji w to wkładają.
Nie mieliśmy dużego problemu, bo trafiliśmy od razu z naszym pomysłem do osób, które powinny się tutaj znaleźć i tak naprawdę nie było jakiejś ostrej selekcji, to jest takie złe słowo. Wszyscy, którzy się do nas odezwali, wiedzieli, czego my szukamy i wiedzieli, co oni mają do zaoferowania. Także problem się pojawił, jak tych firm stawało się coraz więcej, a my po pierwsze chcieliśmy stworzyć wydarzenie niszowe. Nie chcemy dochodzić do tego, żeby nagle za rok, za dwa było nas 200 osób, tylko żeby to były cały czas małe targi, takie bardzo wręcz intymne i prywatne, żeby to było spotkanie między mną, przyszłą panną młodą, a tobą fotografem na przykład, bo wychodzimy wszyscy z takiego założenia, że w ślubie musi być chemia i to nie tylko pomiędzy parą młodą.
Produkujemy litery, napis, tak jak za mną widać, żarówkowe love, nadaje się nawet na sesje plenerowe, jest wodoodporny, skrzynkowe love też z tyłu w różnych wielkościach i napis love, który świeci i zmienia swoją barwę. Natomiast produkujemy również napisy i ozdoby takie na stoły bądź na sesje właśnie ślubne.
No, mamy w ofercie kwiaty w pudełkach. Są to różnego typu kwiaty, różne pudełka, okrągłe, kwadratowe. Mogą być duże, malutkie, jako prezenty dla gości, jako upominki dla rodziców.
Jestem projektantką i twórczynią biżuterii w firmie Bytomskiej Bytomska, rodzinnej marce, którą założyliśmy wspólnie z moim tatą i z moją siostrą w 2013 roku. Po tym, jak mój tata stwierdził, że czas na zmiany, ja skończyłam studia na kierunku projektowania biżuterii i stwierdziliśmy, że fajnie by było razem coś zacząć robić. No i powstał taki pomysł, no i zaczęliśmy robić biżuterię inspirowaną naturą, ponieważ nasza pracownia znajduje się w środku lasu i to było dla nas naturalne, że nasza biżuteria musi być naturalna.
Tutaj akurat dzisiaj wystawiliśmy się z wiankami na głowę, z wiankami do dekoracji sal weselnych, natomiast wykonujemy również bukiety ślubne, aranżacje sal weselnych, dekoracje kościołów. Także oferta jest bardzo szeroka.
Fotografuję miłość i to jest dla mnie najważniejsze. Czy to jest z dzieckiem, bez dziecka, w ciąży, nie w ciąży. Miłość jest. Główna moja dewiza to po prostu być sobą. Jeśli jestem sobą, jeżeli ja się spodobam ludziom, to i moje zdjęcia, bo na tych zdjęciach to jestem też ja. Ja pokazuję historię tych ludzi poprzez siebie, poprzez moje zdjęcia i właśnie poznanie pary to jest najważniejsze. Ja bardzo dużo czasu spędzam z parą na spotkaniu, rozmawiając z nimi, poznając ich, pytając po prostu o wszystko. Znam każdą w ogóle historię poznania mojej pary, jak się zaręczyli, co lubią, czego nie lubią, co robią razem.
Nasza pracownia oferuje Państwu młodym artystyczne torty robione na specjalne zamówienie. Każdy tort jest indywidualną kreacją zarówno w środku, jak i na zewnątrz. Staramy się, żeby kompozycje smakowe naszych tortów były bardzo wyszukane, żeby zaskakiwały pod każdym względem. Chcemy pokazać, że tort też potrafi być zdrowy, nie tylko słodki, ale też i zdrowy. Proponujemy często klientom biszkopty z dodatkami typu szpinak, marchewka, także takie nietypowe, ciekawe rozwiązania.
Podejście takie elektroniczne, czyli strony ślubne, które są w tym samym stylu graficznym co zaproszenia. Na stronie ślubnej można potwierdzić swoją obecność, goście mogą potwierdzić swoją obecność, wtedy wyląduje to wszystko w aplikacji na smartfon. Natomiast ostatnią częścią jest wirtualny kamerdyner. Z całej listy gości potwierdzonych generujemy gotowy układ stolików. Wystarczy dodać do gości kilka takich szczegółów typu czy to są znajomi pana młodej, czy rodzina pana młodego i na tej podstawie sztuczna inteligencja, którą zaprzęgliśmy do tego, generuje po prostu gotowy układ, nie musimy się tym wszystkim martwić.
Zależało nam też na tym, żeby to było bardziej wydarzenie kulturalne, tak jak rozmawialiśmy, że można się spotkać, zjeść coś, porozmawiać.
Warsztaty, jedyne stricte warsztaty były prowadzone przez firmę Dekoki i to były warsztaty robienia łapaczy snów, które teraz też są modne i są super ozdobą nie tylko na wesela. Oprócz tego mieliśmy 4 prelekcje.
Cztery prelekcje.
Punkt główny, punkt programu to jest Niepoprawna Panna Młoda i opowieść o tym, jak zorganizować ślub według własnego gustu i własnej myśli, mimo że dookoła są osoby, które nam podszeptują i naciskają czasami, że trzeba inaczej.
Punkt programu, tak.
Ludzie bardzo często szukają czegoś nietypowego, niestandardowego. Ludzie wręcz zastanawiając się nad swoimi pomysłami, analizują je pod kątem, czy to jest wystarczająco niepoprawne, wystarczająco nietypowe, wystarczająco inne od reszty. Ja też zauważam, że ludzie, którzy chcą zorganizować wesela na przykład takie, które są teraz popularne, w stylu rustykalnym, i oni czasem myślą sobie tak, no dobrze, ja chcę to rustykalne wesele, ale tak właściwie wszyscy tak robią, a ja nie chcę tak jak wszyscy. Ono mi się tak podoba, ale ono będzie jak wszyscy. I bardzo często też pod tą przykrywką, że to musi być inne, oni siebie ograniczają i oni zapominają o tym, co tak właściwie im się podoba i co im pasuje.
Jesteśmy zadowolone. Dużo miejsca, fajny klimat, młodzi ludzie, także jest ciekawie. Duże zainteresowanie.
To są ludzie normalni, którzy szukają czegoś lepszego, po prostu o klasę wyżej.
Już widzimy właśnie, że jest bardzo dużo ludzi, którzy potrafią jakby docenić inność i każde gdzieś tam osobno stoisko inaczej traktują i potrafią wybrać to, co im się podoba przede wszystkim. Także mają jakieś swoje gusta, co nie zawsze zdarzało się na innych targach.
I myślę, że to wyróżnia właśnie te alternatywne targi. Pomysł, oryginalność, coś nowego.
Targi ślubne nam się kojarzą z taką dużą ilością osób i każdemu wydaje się, że jest zawsze to samo, te same zespoły, te same stoiska, a tutaj jest coś zupełnie nowego, zupełnie. Także myślę, że to przyciąga bardzo.
Jest taka moda po prostu teraz na bycie naturalnym, bez sztuczności, bez kilograma tiulu i koron na głowie.
Na takich targach dużych ślubnych są tłumy, jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo ludzi przewija się przez stoiska. Bardzo ciężko jest też złapać klienta, który rzeczywiście wie dokładnie, czego chce. Zazwyczaj ludzie wchodzą, Biorą ulotkę, wychodzą.
Bardzo ciekawi ludzie, zarówno wśród wystawców, jak i wśród klientów, którzy szukają też czegoś innego niż w takich normalnych warunkach, na normalnych targach mogą znaleźć.
A ludzie, którzy poszukują właśnie takich alternatywnych dekoracji ślubnych, jak najbardziej w tym miejscu będą mogli znaleźć coś dla siebie. <laughs>
I mi się wydaje, że tutaj coś takiego jest, jakieś właśnie czy napisy, czy jakaś dekoracja taka. Mi się wydaje, że ludzie chcą coś innego niż po prostu cały czas było.
Chcemy, żeby Concept Wedding już był tak wpisany na mapę wydarzeń ślubnych, takich promujących firmy z branży ślubnej.
Wydarzeń Wrocławia. Żeby to jakoś wszystko razem szło w dobrym kierunku i żeby właśnie odmienić to oblicze polskich ślubów.